Wydaje mi się, że moje zadanie to jest ciut trudniejsze niż pozostałych prelegentów, bo oni jednak obracają się w sferze ekonomii i jej wartościowań, a ja chcę zająć się relacją między ekonomią, a również prawem i moralnością. No nie pierwszy raz to czynię, tu pierwszy przede mną leżą właśnie dwie książki, które są z tej tematyki, które zresztą znajdują się na stoisku, ale one, ich tytuły, myślę, ilustrują ten problem. Moralna wyższość wolnej gospodarki i drugi zbiór krótszych artykułów między polityką a religią. To właśnie jest teren, na którym będziemy się poruszali. Teraz przechodząc do tych kwestii. Otóż odniesienie kradzieży do postępowania władzy jest z jednej strony łatwe, z drugiej trudne. Wiadomo, że system prawny jest tak ustawiony, żeby broń Boże rządzący ich postępki nie były przedmiotem dochodzenia w prawie karnym i oni już o to dbają, żeby w ten sposób się nie stało. Czemu służy no i węższe definiowanie kradzieży w prawie i legalizacja tej kradzieży, której dokonują rządy i rządzący przez jakieś przepisy, bo prawem na... I żeby to zilustrować, to posłużę się takim cytatem. Ilekroć banda złodziei uchwyci w pewnym stopniu władzę, potrafią oni zagrabić całe państwa, nie obawiając się wcale represji prawa, ponieważ czują się silniejsi od prawa. Są to jednostki o skłonnościach oligarchicznych, spragnione tyranii i panowania, a dokonując potwornych kradzieży, osłaniają je dostojną nazwą majestatu legalnej władzy i rządu, które są w istocie dziełem rabunku. Myślę, że z wyjątkiem tych, którzy ten cytat już w jakimś moim tekście spotkali, Państwo będą zaskoczeni informacją, że ma on ponad 2000 lat. Albowiem jest to cytat z pierwszego zachowanego komentarza do dekalogu, który to komentarz napisał żydowski filozof Filon z Aleksandrii. Zauważył on to, co zauważamy co dzień, że władza kradnie, a ludzie na ogół tego nie dostrzegają. Tu zilustruję to innym cytatem, tym razem z Jonasza Kofty. Gwatemala nie dostrzega, że elita władzy kradnie.
No więc spróbujmy to dostrzec. Temat główny to dług publiczny, ale muszę go wprowadzić, to znaczy nie jest to bynajmniej jedyna forma okradania obywateli przez państwo. Trzeba tu oczywiście posłużyć się takim szerszym, potocznym znaczeniem słowa kradzież, po prostu złodziejstwa, bo nie tym, powiedzmy, nieco węższym, jakie mamy w prawie, aczkolwiek do tej prawnej definicji też dojdziemy. W jaki sposób władza kradnie? Po pierwsze przez konfiskaty, tak jak władza komunistyczna w Polsce powojennej. Wiadomo, że tego nie odzyskano, w związku z czym należałoby powiedzieć, że po jawnych złodziejach, jakim była władzą komunistyczną, nastąpili paserzy, obecne rządy pseudodemokratyczne. Druga forma kradzieży to zbytnie podatki. Oczywiście podatek, w zamian za który obywatel otrzymuje jakieś potrzebne świadczenie, kradzieżą nie jest. Natomiast podatki przeznaczone na luksusową konsumpcję klasy biurokratycznej, podatki, które zostaną zmarnowane na różne sposoby, bardzo się do kradzieży zbliżają. Dodruk pieniądza to jest tyle samo, co fałszowanie go, tyle tylko, że dokonywane legalnie. Inflacja, jeżeli wywoływana przez rząd poprzez deficyt budżetowy, oczywiście jest też formą kradzieży, bo co to znaczy? Władza wydaje pieniądze, których nie ma, a na skutek tych wydatków władzy wartość pieniędzy w naszych kieszeniach maleje. Kradzież, tyle tylko, że dyskretna. I oczywiście do tego deficytu, z tym deficytem budżetowym wiąże się dług publiczny, czyli ta część deficytu, która jest pokrywana przez pożyczanie od tych, co pieniądze do dyspozycji mają. Dodam jeszcze, że pokrewne do kradzieży dokonywanej przez państwa są kradzieże dokonywane przez inne publiczne instytucje, którym państwo zapewnia warunki do kradzieży. Czyli banki, jeżeli stopa procentowa jest przez odpowiedni organ centralny zawyżona. Okoliczność, że w Polsce banki są najbardziej dochodowe w Europie, niewątpliwie świadczy o tym, że RPP ustala stopę procentową możliwie wysoką, taką jaką gospodarka jeszcze zniesie, ale przy której banki jeszcze dobrze zarobią. Powinna być po prostu niższa, jeżeli już ktoś chce centralnie tą stopę ustalać. Następnie monopole, które działają za zgodą państwa. No ta sitwa telekomunikacyjna pobiera opłaty znacznie zawyżone i w warunkach prawdziwej konkurencji niższe. Teraz to jeszcze uwaga wstępna pojęcia długu publicznego. Otóż normalnie się przez to rozumie kwotę, którą rząd jest dłuższy na i którą należy spłacić w krótszym czy dłuższym terminie pożyczkodawcom. Ale zwrócę uwagę, że potężną i właściwie największą częścią długu publicznego są obietnice emerytalne. Czyli rodzaj długu, które wynikają z tego, że biorąc pieniądze od obywateli, państwo zaciąga u nich coś w rodzaju długu, choć niezbyt precyzyjnie sformułowanego, i w związku z tym mają te rządy przyszłe za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat ten dług emerytom spłacić. No to zresztą się nie zanosi i nie wiem, nie pamiętam, czy to na tej sali, czy innej, ale w jakiejś imprezie PAFERE pan Gwiazdowski mówił wprost obecnym młodym ludziom, że najlepiej to zrobią, jeżeli będą mieli co najmniej troje dzieci. Naprawdę. Teraz przejdźmy do samej długu publicznego jako kradzieży. Otóż pożyczanie nie jest oczywiście samo w sobie kradzieżą, no bo pożyczanie tak w życiu publicznym jak prywatnym miewa sens. Wtedy mianowicie, gdy korzyści, jakie mamy z pożyczki, przewyższają koszty w postaci oprocentowania. Na przykład realizujemy pilną inwestycję. Bardzo ryzykowne są natomiast pożyczki konsumpcyjne, które polegają na tym, że wydajemy pieniądze, których jeszcze nie mamy, a za dobra płacimy wtedy więcej, bo do ceny dochodzą odsetki. Tak. Pozornie oczywiste, ale nie do końca, bo moja małżonka na przykład niezupełnie to, mówiąc szczerze, rozumie. Że do ceny należy doliczyć te 20%, jeżeli trzeba pożyczyć to na rok. Tak. Zapożyczanie się przez obecne rządy wynika niestety z nadmiernych wydatków typu konsumpcyjnego, nie inwestycyjnego, bo inwestycyjne wydatki by mogły się spłacić. Na przykład na pensje urzędnicze i na owe obiecane kiedyś emerytury. Przykład, no 50 tysięcy więcej funkcjonariuszy od 3 lat działalności rządu Tuska, no co to oznacza? No dodatkowe 5 miliardów rocznie. Na razie to chcą pokryć z tego podwyższonego VAT-u, ale w ten sposób, jak powiem, rabują obywateli. No ale w jakimś stopniu tego typu wydatki są też pokrywane z długu zaciąganego u spekulantów. No właśnie, za ten dług obecny, konsumpcyjny, zapłacą obywatele zaraz lub potem, a zarobią na nim spekulanci pożyczający pieniądze rządom. Przecież z procentem i to znacznie. Powiększanie długu publicznego staje się więc formą kradzieży, ponieważ Obywatele są obrabiani ze swoich pieniędzmi przez rząd, który te pieniądze wydaje. W ten sposób zaciąganie długu publicznego można uznać za naruszanie przykazania nie kradnij. No, można by też je uznać, że zaciąganie długu publicznego powinno być ścigane przez prawo, ale na to się niestety nie zanosi i zaciąganie długów uchodzi rządzącym bez kary. Teraz, jak wykazać dokładniej, że chodzi o kradzież? I tu dojdziemy do definicji kradzieży. Ta definicja może być tam w kodeksach różnie formułowana, ale klasyczna definicja, której mnie jeszcze tata, prawnik i ekonomista uczył, to jest mniej więcej taka. Potajemne zabranie rzeczy cudzej z chęci zysku. No i wszystko się zgadza. Jakie tu są warunki? 4. Pierwszy. Potajemne. Rząd zaciąga długi, nie informując ogółu obywateli, ile oni i ich potomkowie będą musieli zapłacić, a zamiast tego mydli im oczy zapowiedziami, ile to hojna władza da na różne pożyteczne cele. Czyli obywatel nie wie, że jest okradany. Potajemnie. Zabranie. Nikt nas nie pyta o zgodę, będziemy musieli przymusowo spłacać przez podatki w latach następnych. Nigdy nie referendum nie było ani na temat długu publicznego, czy chcemy się zadłużać. Rzeczy cudzej, no to są przecież nasze pieniądze, rząd spłaca pieniądze naszymi pieniędzmi, a nie swoimi, bo swoich zresztą nie ma, bo rząd niczego nie produkuje i nie zarabia. Teraz, z chęci zysku. Tak, ten czyn z pewnością jest z chęci zysku, gdyż władza chce mieć komfort finansowy teraz, zamaskować kryzys, wygrać następne wybory, a nie dba o sytuację obywateli, ani zresztą i rządu za lat kilka i więcej. A tym bardziej nie dba o następne pokolenia, które będą musiały obecne długi spłacać, w tym zwłaszcza ów dług emerytalny, który najbardziej jest długoterminowy. Jeżeli kradzież, no dlaczego można to nazwać kradzież zuchwałą? No bo niewątpliwie taki proceder dowodzi wielkiej pewności siebie i lekceważenia wszelkich zasad uczciwości. Poczucie bezkarności jest tu bardzo silne. Drugi wariant. Kradzież nie musi być tutaj tylko inicjatywą rządu, niestety. Bo ja tu omówiłem taki przykład, znaczy sytuację może bardziej klarowną, kiedy władza pożycza na swoje wydatki, a my musimy to spłacać. To jest zresztą typowa sytuacja dzisiaj w Polsce. Natomiast można też przyjąć, że dług pozwala sfinansować jakieś wydatki pożyteczne, takie czy inne.
Czasami nawet konieczne, no bo sytuacja obrony państwa może zmusić do zaciągnięcia długu na zakup broni i amunicji. To zgoda, ale to pod warunkiem oczywiście, że obywatele odnoszący te korzyści aprobują wydatek. Mimo wszystko, ale nawet wtedy, jeżeli wydatek dany jest pożyteczny, możemy mieć do czynienia z kradzieżą. Mianowicie, jeżeli jest to wydatek przeznaczony na obecne potrzeby kosztem przyszłych pokoleń. Mówię, ten wyjątkowy przypadek pożyczki na broń i amunicję może przynieść również korzyść przyszłym pokoleniom, jeżeli obronimy się teraz. Ale we wszystkich właściwie innych przypadkach nie. Jeżeli ogół obywateli, nawet demokratycznie w referendum zatwierdzi dług publiczny i powie tak, chcemy zaciągać dług publiczny, niech nasze wnuki to spłacają, to nadal jest kradzież, ponieważ wtedy aktualnie żyjący okradają następne pokolenia, niczego jeszcze nieświadome, bo im zostawiają rachunek za swoje obecne wydatki. Czyli również dług publiczny typowo jest kradzieżą dokonywaną przez rząd, ale może być również kradzieżą dokonywaną zbiorowo przez społeczność, która się zapożycza na koszt swojego potomstwa.